Jak zostać lekarzem? Z zostawaniem lekarzem kojarzy mi się chudnięcie. Plan jest bardzo prosty. To jego wykonanie i wdrożenie w życie w praktyce nastręcza trudności. Najpierw musisz dostać się na uczelnię medyczną, co jest bodaj najwęższym gardłem z całej drogi, ponieważ na podobny pomysł, żeby zostać lekarzem, może wpaść jeszcze parę innych osób, więc musisz z nimi konkurować o miejsce. To, co się liczy przy dostawaniu się na studia, to wyniki matury z biologii i chemii i lub fizyki. Przynajmniej tak było, jak ja zdawałem, ale każda uczelnia ma swoje własne kryteria, które trzeba sprawdzić bezpośrednio przed rekrutacją. Wydaje mi się, że utrzymanie się na studiach jest z każdym rokiem coraz łatwiejsze. To znaczy najwięcej osób odpada na pierwszym roku, potem mniej na drugim i tak dalej, i tak dalej. Po zakończeniu studiów jest jeszcze staż, póki co, i egzamin z najważniejszych medycznych dziedzin. Po tym wszystkim zostajesz lekarzem i możesz wreszcie zacząć uczyć się zawodu.